Ostatnio trafiłam na ciekawe statystyki. Generacja Z i kolejne produktów i usług niekoniecznie szuka w Google, tak jak ja, boomer chociażby. A gdzie szukają? W social media. I chciałabym móc powiedzieć, ja wiedziałam, że tak będzie, ale wcale nie wiedziałam, ale jestem na to gotowa, bo social sellingiem zajmuję się już ponad sześć lat. I właśnie o social sellingu, czyli o tym, jak spotkać się z potencjalnym klientem w social media, jest nowy odcinek, więc co? Zaczynamy. Cieszę się, słysząc Cię w kolejnym odcinku, to znaczy Ty mnie słyszysz, a ja tutaj mówię. Głos trochę odzyskałam, chociaż walka była do ostatniego dnia. Jeśli słuchanie tego podcastu zaczynasz od tego odcinku, to chcę powiedzieć, że jest cała seria o social sellingu, więc koniecznie zasubskrybuj, gdziekolwiek go słuchasz, po to, żeby nie ominął Cię kolejny odcinek podcastu. A cel tych nagrań? To same konkrety i zero bullshit bingo, więc po prostu działajmy. Zacznijmy od merytoryki i konkretnie. Tak jak wspomniałam, czterdzieści dziewięć procent generacji Z i kolejnych produktów i usług nie szuka w Google. A gdzie? W social media, na różnego typu forach, bazując na rekomendacjach swoich znajomych. I w gruncie rzeczy to jest idea social sellingu, czyli selling, sprzedawanie i spotkanie się w miejscu, które jest social. I tutaj social media idealnie pasują. Jeżeli miałabym powiedzieć o social sellingu w B dwa B, który często jest traktowany jako taki plasterek na wszelkie problemy związane ze sprzedażą, to chcę jasno powiedzieć, że tak nie jest. I social selling jest uzupełnieniem pewnych działań, zarówno sprzedażowych, jak i marketingowych. Dlatego prospecting poprzez cold calling, cold mailing i inne metody, konferencje, osobiste spotkania, jak i marketing, taki bazujący na wyszukiwarce, na mediach społecznościowych, na content marketingu, nadal działają. A social selling dla mnie jest takim mostem, a raczej pomostem, który może połączyć te dwa działania i więcej, często jest trampoliną do tego, żeby te działania miały większe efekty. Bo wyobraźmy sobie prostą sytuację. Jestem na konferencji, na której spotykam mojego potencjalnego klienta. I tradycyjna metoda, tradycyjne metody rozwijania relacji, sprzedaży z tym klientem polegałyby prawdopodobnie na tym, że wzięłabym numer telefonu, maila i dbałabym o to, żeby utrzymywać kontakt z tym klientem. Wykorzystując metody social sellingowe, zapraszam taką osobę do kontaktu, chociażby na LinkedIn, I publikując treści, nieustannie przypominam się tej osobie i nieustannie dbam o to, żeby być w relacji z tą osobą. Czyli tak naprawdę uprawiam pewnego rodzaju marketing, który jest dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo działa nie tylko wtedy, kiedy coś robię, ale także wtedy, kiedy mnie nie ma. Więc social selling. I po co nam ten w ogóle social selling? To jeżeli chcecie z kolejnymi pokoleniami się spotkać, jeżeli chcecie, żeby wasze działania dotychczasowe miały trochę więcej wsparcia, to social selling w B dwa B szczególnie jest dobrym rozwiązaniem. Gdybym miała powiedzieć, co jest celem social sellingu w B dwa B, to nazwałabym to prosto top of mind. Może to nie jest prosto i to trochę za dużo anglicyzmów, ale co mam na myśli? Social selling wbrew nazwie na celu, przynajmniej w tych początkowych etapach, nie ma wcale sprzedaży. Ale jego celem jest to, że w momencie, kiedy nawiążemy relację z naszym potencjalnym klientem, to nieustannie mu się przypominać, pokazywać po to, żebyśmy byli w pierwszej trójce osób, firm, które on kojarzy w danej kategorii. Przykład. Jeżeli ja zajmuję się marką osobistą, to moją, moim celem w działaniach social sellingowych wcale nie jest być jedyną osobą na liście osób, które zajmują się personal brandingiem. Bynajmniej. Moim celem jest, żeby kiedy klient myśli o personal brandingu, miał w swojej głowie dwie, trzy osoby i żebym ja była na tej liście. Dlaczego dwie, trzy osoby, a nie jedyna? Dlatego, że w procesie decyzyjnym bardzo rzadko klient myśli w kategorii jednej osoby. Czy zdarzyło Ci się kiedykolwiek wysłać ofertę tylko do jednej osoby i kupić jeszcze od tej osoby? No właśnie. Tak samo w social sellingu celem nie jest bynajmniej być tylko jedyną osobą na liście. Celem być jest być w umyśle naszego potencjalnego odbiorcy w tej kategorii i bycie wziętymi pod uwagę, kiedy klient pomyśli o tym, żeby coś kupić właśnie w kategorii personal branding czy innych rzeczy. A teraz zajmiemy się ośmioma strategicznymi elementami social sellingu w B dwa B. I znowu, kiedy myślimy social selling, to myślimy o tym, żeby budować relacje, nawiązywać relacje, pokazywać się prawdopodobnie w bańce naszego odbiorcy, żeby poszerzać grono naszych odbiorców i finalnie ma to prowadzić do sprzedaży. Finalnie ma prowadzić do tego, żeby nasz potencjalny klient nas kojarzył, a kiedy pomyśli o tym, że potrzebuje naszego produktu, usługi, żeby wziął nas pod uwagę i wysłał do nas zapytanie ofertowe Wszedł na naszą stronę, skontaktował się z naszym działem sprzedaży, czy jakkolwiek nasz proces zakupowy jest ustawiony. No to teraz osiem takich elementów, kiedy będziesz myślał o social sellingu B dwa B, które wzią- warto wziąć pod uwagę. Pierwsza rzecz to jest grupa docelowa. To znaczy miej pogłębioną wiedzę o tym, co i komu sprzedajesz, nawet jeżeli Twój produkt jest dla wszystkich, to miej świadomość, jakie potrzeby i jakie aspiracje mają Twoi klienci, a przede wszystkim, jeżeli mówimy o mediach społecznościowych, to gdzie jest naturalne miejsce, gdzie ja mogę się z tą osobą spotkać. Druga rzecz. Najbardziej skuteczny social selling, jaki znam, jaki do tej pory wymyślono, może w przyszłości będzie coś więcej, to jest social selling oparty o markę osobistą, szczególnie o markę ekspercką. Dlatego bardzo trudno jest sprzedawać przez przypadkowe osoby, ale kiedy masz w swoim gronie, w swojej firmie pracowników, którzy są ekspertami lub Twój produkt i usługa jest oparta o wiedzę ekspercką, to masz to, co powoduje, że social selling działa. Więc marka osobista to jest drugi aspekt, o który warto zadbać. Trzecia rzecz to wyszukiwanie potencjalnych klientów. LinkedIn pod tym względem jest najwygodniejszy, tam jesteśmy z imienia i nazwiska, stanowiska. Można zakupić Sales Navigatora, odsyłam do jednego z moich odcinków podcastu i w ten sposób można ofensywnie zdobywać kontakty do potencjalnych klientów. Czwarta rzecz to angażowanie się w rozmowę z potencjalnym klientem. Ja to nazywam mikrotreściami, bo content marketing, treści to jest ważny element, o nim za chwilę. Natomiast drugim ważnym elementem są mikrotreści, czyli komentowanie, wchodzenie w interakcję, dawanie dobrych rad, dzielenie się wiedzą. I można to robić w różnych miejscach, w grupach, na forum, w dyskusjach. Jest to jeden z ważniejszych elementów. Piąta rzecz to publikowanie wartościowych treści. I to jest to miejsce, w którym sprzedaż potrzebuje marketingu, w którym marketing dostarcza wartościowe treści, takie jakie klient chce czytać, więc absolutnie nie idziemy w strategię słupa ogłoszeniowego. I poza mikrotreściami, które robi bezpośrednio sprzedaż, treści dostarczone przez marketing to jest piąty element w tej strategii. Szósta rzecz to budowanie relacji. Kiedy nawiążemy relację z naszym potencjalnym klientem, kiedy zaczniemy go karmić mikrotreściami i treściami, to tą relację należy ciągle rozwijać, podsycać, nie dać o sobie zapomnieć. W sposób indywidualny, personalny pisać, mieć możliwości pogłębiania tej relacji, czy poprzez zapraszania na indywidualne spotkania, wideorozmowy, webinary, danie czegoś na próbę, czy na przykład darmowej konsultacji. Budujemy relacje i nie zapominamy o tym kliencie, którego wcześniej dodaliśmy do kontaktu. Siódma rzecz. Monitorowanie. I tutaj przydają się różnego typu narzędzia, które monitorują wzmianki o naszej firmie, ale ważne jest też, żeby patrzeć, co działa, a co nie działa. Jak nasze treści konwertują, jak udaje nam się dotrzeć do potencjalnych klientów, czy ten kanał, który wybraliśmy, jest kanałem właściwym. I ósma rzecz. Social selling to nie jest sprint, to jest maraton, a raczej to jest tworzenie pewnego procesu, który nieustannie powinien być doskonalany. Dlatego ósmą rzeczą, o której warto pamiętać, to jest doskonalenie strategii, czyli sprawdzanie, co działa, co nie działa, stawianie nowych hipotez i powodowanie, że ten proces będzie coraz skuteczniejszy. Podsumowując, social selling wspiera Twoje działania w obszarze marketingu i sprzedaży B dwa B. Dlatego warto zwrócić na niego uwagę jako coś, co uzupełnia Twoje działania. Taki puzzle, który dodajemy do tego, co już teraz mamy. Social selling pomoże Ci spotkać się z kolejnymi pokoleniami w mediach społecznościowych i spowodować, że Twoja firma będzie wzięta pod uwagę w momencie, kiedy ktoś będzie szukał produktów czy usług, jakie oferujesz. Silna marka w praktyce i to, co mnie wyróżnia, to konkret i działanie. Dlatego koniecznie sięgnij do opisu do tego nagrania, bo tam są wskazówki i konkretne kroki do wdrożenia wiedzy w czyn. Nie zapomnij także zasubskrybować mojego kanału po to, żeby być w kontakcie, żeby dostawać powiadomienia o tym, że nowy odcinek się pojawił. A jak wiesz, jest tego cała seria. To co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku.